Siemaneczko widzowie, z tej strony Zack, a to kolejny odcinek z God of Weapons i mi się wydaje, że mamy nowe postacie, tak coś mi się kojarzy, tu wszystkich Wizard też był, o, Arystokrata, jego nie było, tak? I tutaj głupca też nie było. Czym jest głupiec? Jester, starting weapon, random weapon, random item. Okej, to jest ciekawe, a ten? E, cannot equip ranged weapon, plus piętnaście lifesteal, lifesteal modification armor cannot heal in any other manner. Okej. Solo Drinker. dziesięć recovery plus piętnaście lifesteal with lifestealing weapon, plus jeden damage for every three health point over heal, minus pięćdziesiąt armora, keep over heal points for each floor. Dobra, to bierzemy Arystokrata z Crimson Reaper. Eee... Hmm. Czekajcie, muszę tak pomyśleć, co będzie lepsze. Eee... Nie no, to Crimson Reaper chyba będzie lepszy. To co to daje? Co to jest? A chance weapon gain bonus plus jeden base for... Ok. Oczywiście niebezpieczeństwo. E, piątka. Victorious bonus. Ok. Enemies are stronger. New elite appear. Zor the Overlord appear. Czyli nowe elitki teraz będziemy mieli. Brzmi groźnie. Brzmi groźnie. To ja bym się ulepszył. Dobra. Mm. Tu melee power by się przydało, tak jakby nie patrzeć w sumie. Tutaj restore to na niego nic nie da. Nie da. Free shop reroll, extra temporary slot, extra inventory space, at character level. Ok. Moment, moment, bo to jeszcze nie wszystko. Drop titanium to nie. Health więcej, surprise. Price of item reduce. Pick up range to tak bym powiedział, że nie. Free roll to też tak. Dash myślę albo damage. Hmm. A zainwestujmy trochę w damage, a może poczekaj, ten dash. Jeszcze raz dash i melee damage. Jeszcze, jeszcze raz mnie nie stać. Hmm. Coś mnie tu jeszcze może stać. Takiego ciekawego. Free roll nie. Pick up range to bez sensu. Sell price to też bez sensu. Więcej H P. A dawaj, dwa H P więcej. O tak. To jest to, czego potrzebowaliśmy. Mógłbym tam zrobić refunda i sobie poulepszać te... Mm, jak one się nazywają? Melee zamiast na przykład Project Power, ale o Jezu, ta broń to mi się wydaje dosyć słaba, zważywszy na typ ataku, jaki ona ma, czyli takie pchnięcie. No, może ona dużo bije, ale wiecie, to jest tak jakby nie patrzeć. Myślałem, że ta postać będzie jakaś, wiecie, mega taka super giga, bo no lifesteal O P, lifesteal nie O P, ale no szczerze to Trochę się zawiodłem póki co. Dobra. Robimy tak. Kupujemy to. To w ogóle co to jest? Lifestealing, właśnie. Plus jeden lifestealing, melee power to jest... Czekajcie, to jest blade, a to jest sharp, czyli to będzie dawać co innego, ale też lifestealing. szesnaście D P S na sekundę, to ma dwadzieścia osiem. Chwila, to powinno być bardziej chyba... Tak, nie? No. I co to? No zobaczmy póki co. Jak to będzie. I tyle. Ja bym szedł na następne piętro. Jezu, jak mnie kark boli, widzowie. O! Dobra. Ta kosa bije dobrze. Ta kosa bije tak, jak bić powinna. Czyli zamaszyście. Jak już wiecie, ja uwielbiam bronie, które biją zamaszyście, ponieważ... No i tu wziąłem nieśmiertelność. Nie chciałem, chciałem zostać może na potem albo coś. Bronie, którą biją zamaszyście, są w stanie uderzyć większą liczbę przeciwników niż takie, które pchają. To jest naprawdę dużo lepsze moim zdaniem, ale... Co to jest? Defeat dwadzieścia floor without dash, dashing. Bez dashowania. A to ciekawe, ciekawe, że nam się to udało. Znaczy, nie no, oczywiście, że nam się to udało. Pff, jakby... Czemu miałoby się nie udać? Kurde, nie tak. Dobra. Ebony Dagger. Nie, a Sharp co dawało? Szansa na kryta. To więcej lifesteala, a nie, lifesteal mi daje tylko base damage. To to takie mech, bym powiedział. Tu też nic. Hmm. A weźmy. Taka jedna kosa się przyda, co? Ja uważam, że tak. Jezu, jak on wygląda tak... Yy, tak mrocznie. W ogóle, co tam u was, widzowie? Jak tam ostatnio u was? Może coś ciekawego się działo, może nie wiem. O Jezu, jak ja tu dostaję po dupie, co tu się dzieje? Ewidentnie mi tu coś nie idzie. Ej, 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 koledzy, tu się dzieje naprawdę za... Zbyt źle. Bardzo, bardzo źle.
Mm, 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 mm. Nie podoba mi się w ogóle to, co się tutaj póki co dzieje. Okej, bierzemy tak. Bierzemy ciebie. Yy, rolujemy dalej. Czy jakbym ciebie jakoś inaczej tu ułożył? Nie. Nie, inaczej nie mogę tego zrobić. Dobra. Aj. Było tam te. No cóż. Dobra, dwie bronie sobie dodałem. Póki co nadal nic ciekawego tu też nie dropi. Yy, sell. Tak. I ty. Następne piętro. Oj, oj, oj. No. Dobrze, że mamy ten lifesteal, nie? Ale póki co to te bronie, ten polearm to mi się wydaje, że chyba nie jest taki dobry. Znaczy ten... Boże, nie. Co ja gadam? Ten, yy, jak to się nazywa? Boże. Yy... Ta broń, co mieli, mamy z samego początku! Mój Boże! Dobra, dobra. Póki co, tu udaje mi się. Dobra. Nieśmiertelność, tam są dwie te. No nie wiem, czy tam tam się udało w czasie. Yy, tarcza. Tarcza jest super. Potrzebuję broni. Dużej ilości broni. Dobra, ja potrzebuję tak. Potrzebuję... Aha, w tą stronę. Cholipka. Cholipka. To się przyda. To też się przyda. Jakaś broń, taka obojętnie jaka. Ale żeby się tu zmieściła. Gdzieś. To też się nie zmieści. No dobra, większy damage póki co. Nie mam szansy na dodge'a. I tak nie miałem, więc to mi niepotrzebne. Wydaje mi się, że ta jedna kosa może być dość yy, upierdliwa. No damage'a to jakiegoś super nie mamy. Ja wiem, że tu na lifesteal się powinno iść. Yy, I z tego byśmy mieli damage, ale... No, jak na razie to tak nie ma co iść na ten lifesteal. Też jakby nie patrzeć, nie? Oj, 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 oj. Nie podoba mi się. Tak to tu wszystko wygląda, to... Ten run może być dosyć średni.
Dobra. Przenieś to. Przenieś to. Bierz to tutaj. Bronie. Potrzebuję broni. Nie. Hmm. Hmm. Hmm, hmm, hmm. No nie ma jak tego zrobić tak sprytnie. Będę musiał jeden ten sprzedać. No nic. Trudno, ja potrzebuję broniek, więc no. Ile mamy lifesteala? dwadzieścia jeden. Nie musiałem tego sprzedawać. Jestem geniuszem. Tak. Tak mi mówcie. Kolejna ta kosa. O, rękawica na lifesteal. No i bardzo dobrze. To mnie może coś tu uratuje. Nie, na razie, no... Taka fajna postać się wydaje, no ale te startowe bronie są jakieś takie beznadziejne. No dobra, ta broń, którą ja wziąłem, jest beznadziejna. To też jest inna sprawa. Nie wiem, jakie tam były inne, ale może były lepsze, więc też póki co nie mam tu yy, co spisywać tej postaci na straty. Dobra, póki co też pierwsze obrażenia, więc jak na razie nie idzie źle. Trochę lifesteal sobie zwiększyliśmy, co za tym idzie damage i co za tym idzie przeżywalność. Eee, jeju. Nie no, naprawdę nie widzę tego runu. Zła decyzja. Ta pierwsza. To mi to wszystko zepsuło. Eee, pyk, pyk, pyk i pyk. Nie wiem. Nie pytajcie. Mm. Mogę tą brońkę wziąć. Tak. Hmm. To bym mógł na przykład ten pasek, nie? To mi armor da. I siedem witalności.
Weźmy tą lepszą broń. Poczekaj, weź to w ogóle put outside. Weź to tu włóż tu. Ty tu. Ty tu. Okej, okej. To mogę kupić. Dodge, move, minus armor, to nie. Mm, nie. I nie mam pieniędzy. <laughs> No naprawdę jest lipa. Lekki upgrade, jeśli chodzi o damage, bo mamy lepszą broń po prostu. Ale to też nie jakoś super, bo tylko jeden poziom, więc to tam mm, za specjalnie to, to nie mogę oczekiwać jakichś cudów teraz. Ała. W sumie ten exp jest fajny, bo to dodatkowo nam daje więcej leveli. Więcej leveli to e, więcej, że tak powiem, zdrowia. No i więcej slotów. No level tu jest bardzo potrzebny. To nie to co Brotato. Dobra, i tu się już was wbijamy. Dwa levele chyba mi siadły. Tak mi się wydaje, że tak tam widziałem. No i gdzieś dwa razy to nie wiem, tu mogę. Bierzemy to. Póki co to mogę sobie to kupić. To bez sensu. Melee, armor minus lifesteal to nie. Nas interesuje właśnie lifesteal. A nie minus lifesteal. Hmm. To bym zablokował. Ten sprzedał i kupił to. Roluję. Czekajcie, jak to jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i tu. Czyli bym tu miał trzy sloty. Hmm. Tak by to mogło być, nie? Dobra, sprzedajmy to. Weźmy to. Okej.
Mm. Put back. No bo mamy więcej lifesteala, jak one się tak stykają. Roluję. Mm-mm. Niezbyt. No i nie mam pieniędzy, następne piętro. Uła. No nie wiem, jak to będzie, widzowie. Jeszcze nie na niebezpieczeństwie piątce, no. Nie wiem, nie wiem. Za dwie fale mamy elitkę. Szczerze, ja nie widzę zabicia tej elitki. No, tak kompletnie jej nie widzę, ale no nic, no może tam się coś uda. Ała. Dobra, nieśmiertelność, bardzo dobrze, tu rozwalamy te. Hmm, hmm, hmm. Pyk, pyk. Roll i pyk. Dobra, i teraz mogę kupić to. Mamy jednego dasha więcej. To nam sporo może zmienić wbrew pozorom. To sprzedajemy i bierzemy to. To jest fajne. Nawet bardzo fajne, ale to by się tu zmieściło teoretycznie. Ta broń. Tylko bym to musiał sprzedać. Dobra, roluję na razie. No lepsza jest. No dobra, no to sprzedaję. I kupuję. Eee, jak nie znajdę nic lepszego. Kowadło, dobra, kowadło super. Nie mam pieniędzy. To to kupienie tego też mi nic nie da. Następne piętro, o Jezu, ale to... Eee, no nie podoba mi się bieg wydarzeń. I sklep. Ten sklep to jest jakaś masakra. Ja nie wiem. Na szczęście to jeszcze nie jest fala z elitką. Ale to już następna jest elitką, więc też nie ma co się cieszyć. Zawczasu. No.
Dobra, niech to se tu wybucha, tu też se to wybuchnie. A jeśli chodzi o to leczenie, to jest dobrze, tak? Ale ten damage nasz to no kuleje, kuleje jak nie wiem. Ta broń jest słaba, którą wybraliśmy na początku. Strasznie mi się nie podoba. O Jezu, bardzo. Gdzie to jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tu jedna do góry chyba, tak? No w sumie to też może być, nie? Tam jakoś to tam bardzo nie bierze i... To weź ulepsz to. To jest... Nie? U, tak. To chciałem, tylko te jakby się stykały, nie? Ej, poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Put outside. U, nie, to, to tak nie zrobię. Cancel. Ty idziesz tu. Ty idziesz tu. Ty idziesz tu. Ty idziesz, nie wiem. Mogę to put back? Nie mogę. A nie, chwila, moment, tu to mogę dać. I teraz put back. O. Pięknie, ładnie, elegancko. Ile mamy lifesteala? czterdzieści jeden. To bym mógł ulepszyć sześćdziesiąt osiem, trzydzieści cztery. Jezu, jaki to ma mały damage, dwadzieścia cztery. No w sumie to, to do tego, to, to, to ulepsza, więc... Fu, fu, fu. Myśl, myśl. Powinienem móc zro... Ej no. Czy mogę to przesunąć o jeden? Mogę. Tylko chwila, moment. Teraz tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tak. Put outside. Ja tego tak nie zrobię. Put outside. Ciebie damy tu, chwilowo, ciebie damy tu, a jednak to tak zrobię. Jak nie mogę tego? Raz, dwa, trzy, cztery. A. E. H. A sprzedaj ten jeden, na co mi to? Dobra. Okej. Teraz... Nie, chwila, chwila. Eee, put outside.
Okej. Okej. Jest to dobrze zrobione. No na to wygląda, że chyba tak. Mhm. To się tu wszystko ulepsza. Takie być pięć, czterdzieści cztery, sześćdziesiąt osiem. Nie mam tego na trójce. pięćdziesiąt sześć. To ty bijesz mniej niż to? Aha, to tak działa. To bym wolał, żeby to miało. Poczekajcie, put outside. To włóż tu. To włóż tu. Mhm. Dobra. Roluj. Jeszcze raz. Hmm. Atak speedowym sobie zwiększył. Nie będzie mnie stać, więc to blokuję. To było fajne, nie? Melee power, magic power, crit. Tak, to było fajne, ale też mnie nie stać. Yy, nie wiem, następne piętro. Następne piętro. Walka z elitką. Fuh. Damage nie jest zły, jest całkiem dobry. Tu jest ta elitka. Ała, dobra. Nie, nie udało się jej uniknąć, niestety. Kto by się spodziewał? U, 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 tu spory damage zacząłem, dostawa- zacząłem, zacząłem, zacząłem. No, o ty! Dobra, jeden H P więcej. U, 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 u. Ja mam dwa dasze i mam to zredukowane, muszę też o tym pamiętać. Nieśmiertelność? Nie, tam jest zdrowie, dobra. Dobra, muszę się wyleczyć. Gdzie jest ta elitka? Tam jest, tam jest. Dobra, udało się ją wyminąć. U, u, u. Ty, ej, ej, ej. Dobra, ej, padła, padła. To jest bardzo dobrze, to jest bardzo dobrze, że padła. Tu mam mięsko, tu też mam mięsko. Czemu to? A to mięso mnie nie leczy. No tak, bo ja się nie mogę leczyć z innych źródeł. O. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To będzie tak. Czyli to jakoś tu trzeba w ogóle, ja nie, dobra, nie wiem, już poczekajcie. Mhm.
Dobra, to przenieść na razie tu. To też przenieść tu. Teraz póki co robimy tu porządek. Ok. Put back. Ja bym wolał to chyba tak. To sprzedaj. Tutaj to wstaw. A, to jest lifestealowa broń. Czyli to w sumie lepiej by było zrobić. Nie, tak też nie. Hmm. Hmm, tak też nie. Cholipka. No tak też nie będzie dobrze. Dobra, nieważne, ale mamy lifesteala dużo, więc tam może to tak siedzieć. To kupuję. To mi dużo damage dodaje. Movement speeda mnie zabiera, ale proszę was, movement speeda i tak mamy na plusie. Ty mi zabieraj szansę na dodge'a, to mi tam nie, jakoś nie przeszkadza wielce. Eee, stać mnie na to? No niezbyt. Sprzedajmy to, kupmy to, a tu w ogóle muszę zrobić tak, put outside. Robię tak i robię tak. Ta broń teraz ma piętnaście lifesteala. Ideolo. Jest git? Jest git. Jest dobrze, jest tanio. Jest tanio, jest tanio. Wiem, że na odwrót, nie musicie mi tego mówić. Dobra. No damage'owo nadal to nie jest to, co powinno być. Ale to, że mięsko mnie nie leczy, o Jezu, to całkowicie zmienia postać rzeczy. To ja już nie mogę tak grać agresywnie, że wiecie, że pod względem, o, tam jest mięsko, to się wyleczę. Muszę o tym pamiętać. Au! Co tu się stało? Przepraszam bardzo. Zgłaszam reklamację. Ech, dobra widzowie, ja taki krótszy odcinek dzisiaj niestety nie mam czasu nagrać kolejnego podejścia, więc no musicie się zadowolić tym. Jeśli wam się nie spodobało, to zostawcie łapkę w dół, jeśli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, wbijcie na mój serwer Discord, pamiętajcie, że robię live i dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, cześć.